Dlaczego nic się tu nie dzieje? Przecież co to jest? Niedziela, niehandlowanie robotnicza? No niech ktoś pracuje tutaj.
Ja już mam iść.
Co tu się dzieje? Co tu się wyprawia? Co tu...
W ramach akcji już jestem. W ramach akcji dobrze się zastanów, zanim wymienisz żonę na młodszą. To jest nasz oficjalny plakat.
O ma...
Przyszłam tutaj, żeby przeprowadzić szkolenie seksualne.
Gdzie? Tu na budowie?
Oczywiście ja jestem kobieta pracująca, żadnej pracy się nie boję.
To pani?
Uczę Polaków otwarcie mówić o seksie, bo to jest wciąż temat, o którym wstydzimy się mówić.
Ja się wstydzimy, ja to mówię otwartym tekstem, ja się niczego nie wstydzę, ja już jestem wyedukowany.
Naprawdę, kochaneczku?
Tak.
No to powiedz, kiedy ostatnio twój lisek zaglądał do norki?
Jest! Tak przy wszystkich?
No przecież się nie wstydzisz.
No ale Lisek... Może, a może, kurde, przy wszystkich może gdzie indziej.
Gdzie indziej? No to powiedz, kiedy ostatnio twój lisek zaglądał do norki gdzie indziej?
Jest! Aż tak to?
A może ty jesteś tęczowy lisek?
Jaki to... Żaden tęczowy, żaden tęczowy, normalnie żyję jak człowiek, mam żonę, dziecko, syna nawet.
Pięknie, duży syn.
Syn? Oj, duży, duży. Ostatnio tak wyrósł, normalnie taki wielki chłop, strach przy nim żonę uderzyć.
A z żoną kiedy coś było? Dawno?
Oj, dawno, dawno, ale to nie z żoną, z żoną to jeszcze dawniej.
No ale co? Co, jakieś kłopoty z erekcją?
Gdzie tam? Żadnych kłopotów z erekcją. Erekcję to mam na zawołanie. Tylko nie ma kto zawołać. Jakbym sam nie krzyknął, to w ogóle by nie było hałasu.
Biedaku, no ale jak już coś jest, to... No to powiedz, jak już coś jest, to jak jest? Dobrze jest?
Co? Pozycja w sensie jaka?
Tak, tak.
Znaczy, jakie są? No nie wiem, jaka pozycja. No pozycja normalna, no chłop na babie. A są jakieś inne? Chyba raz żeśmy z łóżka spali, to była baba na chłopie, no ale to niechcący.
Mnóstwo jest innych, mnóstwo. Na słonia, na zebrę, na ośmiornicę, na szatniarza, na śnieżną kulę, na zaplątańca, na wariata, na żabę. Mnóstwo jest.
Takie pozycje? A na przykład, jak to jest na żabę?
No jak to jest jak na żabę? No leżysz na partnerce i wydymasz policzki.
Jest! Dajcie spokój, ludzie. Szczerze, to ja nie wiem, w jakiej pozycji my to z żoną robimy, my zawsze tak ciemno w pokoju, no środek nocy, no po prostu oko wykol, nic nie widać. Nic nie widać, drzwi zamknięte, zareglowane, trzy zamki, sztaba metalowa, tu kłódka, tu kłódka, okna też, firanka, zasłonka, roleta, żaluzje, okiennice do środka. Leżymy z żoną pod pięcioma kołdrami, no nic nie widać. Taka ciemnica, człowiek nosa jest niewidoczny, a co dopiero, no.
Ludzie.
Jakby mi murzyna wsadzili, to bym po oczach poznał, że to murzyn.
Ludzie! Ludzie! Przestańcie się w końcu kochać w ciemnościach. Więcej światła. Patrzcie na siebie, na swoje ciała, przytulajcie się. Patrzcie na siebie, włączcie światło w końcu.
O, to jest zdjęcie mojej żony.
No i pięknie, i bardzo pięknie, no.
No nie, tak.
A to moje.
A to ty gaś.